Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Vanessa i witam was w drugim dzisiaj odcinku. Przepraszam, że nie było daily na kanale, ale teraz od dzisiaj już będzie. A więc dzisiaj nagrywam jakieś z 10-5 odcinków, a więc mam nadzieję, że to wam wystarczy. Ja mówię, że to powinny być odcinki na cały tydzień, lecz codziennie będę teraz nagrywać. Więc tak, dzisiaj jest filmik taki, gdzie mówię wam wszystko na temat Rockiego. Jaka to rasa, ile ma lat, czy jest agresywny, czy gryzie, czy coś takiego. Okej, a więc zaczynajmy. Po pierwsze, mój pies nazywa się Rocky i to bardzo dobrze wiecie. Rockiego zaadoptowaliśmy, kiedy miał pół roku, bo taka pani i pan musieli po prostu wyjechać tam, gdzie nie wolno mieć psów i musieli po prostu go oddać. Rocky jest oczywiście z Piławy Górnej. Tak, Rogusiu? Tak. Jest on z Piławy Górnej, skąd go wzięliśmy. Miał on pół roku. Rockiego rasa to... Rocky jest pomieszany z Rottweilerem oraz Dobermanem oraz Kudlem. Jest to rasa przez niektórych potykana jako za agresywną lub niewiarygodną lub nie wolno z taką rasą zostawiać dzieci. Lecz już wam wszystko mówię. Rasa Rockiego pochodzona z Niemiec, gdzie została skrzyżowana. Została skrzyżowana do walk psów. Tak naprawdę rasę tych psów szybko zakazano. Po 2 miesiącach walk tych psów szybko zakazano, dlatego że niemieckie władze zakazywały właśnie tych walk. I od tamtej pory w Niemczech, Nowej Zelandii czy Brazylii zakazane jest właśnie walczenie tych psów. Rocky nie jest rasą niebezpieczną. Rasa Rockiego atakuje wtedy, kiedy czuje się zagrożona lub kiedy jego właściciel jest w niebezpieczeństwie. Jeśli Rocky wyczuje, że ktoś próbuje się włamać na teren lub jakieś inne zwierzę zagraża naszemu życiu, po prostu wtedy dopiero atakuje. Oczywiście Rocky jest dzielnym, odważnym, nieustraszonym psem. I nie spocznie, dopóki nie uratuje swojego właściciela. Rasa Rockiego dość bardzo nie lubi pływać. Są to psy, które totalnie boją się wody. Nie lubią one po prostu wchodzić do wody. Są one bardzo przyjazne dla dzieci. Moja kuzynka ma synka 3-letniego. Jakoś Rocky dogaduje się z nim bardzo dobrze.
Rocky akurat uwielbia dzieci. Cieszy się, kiedy ktoś do nas przychodzi lub kiedy do mnie przychodzą koledzy lub koleżanki. I nie spuszcza takiej osoby z oka, dlatego że po prostu się cieszy i chce się z nią bawić. Czy kiedykolwiek Rocky kogoś zaatakował, ugryzł? Bo było bardzo takich pytań od moich kolegów. Nie, Rocky nikogo nigdy nie ugryzł ani nie zaatakował. Chociaż Rocky wygląda na psa nieustraszonego oraz takiego, który potrafi ugryźć. Nie ugryzł. Oczywiście zdarzało mu się kiedykolwiek tam zawarknąć. Rockiego rasa jest bardzo krzykliwa. To nie polecam ludziom, którzy mieszkają w bloku lub którzy szanują sobie ciszę i spokój. Nie jest to pies dla was. Rocky jest to pies mieszaniec, jak dobrze już wiecie. Jest to po prostu nazywany często kudelek. Lecz jego rasa, jak wiecie, sama wywodzi się z Rosji. Ile Rocky teraz obecnie ma lat? Rocky ma 4 lata i pół roku i w sierpniu tego roku skończy 5 lat. Na lata ludzkie Rocky ma teraz 28 lat oraz 6 miesięcy. Czy Rocky zaakceptował Maxa? Tak, Rocky zaakceptował Maxa w 100%. To Max za niego skakał i ciągle się zdarzały się sytuacje, kiedy pogryźli się o jedzenie. A to Max atakował, a Rocky się bronił, bo ta rasa taka jest. Jeśli pies je zaatakuje, rasa wystawia kły oraz zaczyna się bronić, bo to jest ich instynkt. Te psy nie myślą, że mogą komuś innemu zwierzęciu mogą zrobić krzywdę. To jest ich instynkt do atakowania, słuchajcie. A nie dziwcie się, jeśli macie innego psa i wasz pies pogryzie się z innym psem. Jak wiecie dobrze o tym, Rocky ma bardzo potężne zęby. No nie pokażę wam na dzisiejszym filmiku, może na jakimś innym. Słuchajcie, Rocky ma bardzo potężne zęby i powinno się go trzymać w sobie na krótkiej smyczy. Czemu Rocky nie nosi kagańca? Rocky nie nosi kagańca dlatego, że z takiej racji, że ja się nie boję, że Rocky kogoś ugryzie lub zaatakuje. Jeśli ktoś by mnie zaatakował, Rocky stanąłby w mojej obronie w 100%, a z kagańcem Rocky by nie miał szans odgonić napastnika. To by było w sumie na tyle takich drobnostek. I jak widzicie, dowiedzieliście się bardzo dużo na temat Rockiego. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich ciekawych filmików na ten temat. Cześć i pa!